Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont4you. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zrobimy sobie, moi drodzy, testy. Zrobimy sobie testy ogrzewania podłogowego elektrycznego. Być może widzieliście poprzedni film na moim kanale, gdzie układałem panele winylowe właśnie w tym pomieszczeniu. One są już tutaj zabezpieczone folią i tekturą, bo no jak już pewnie wiecie z poprzedniego materiału, ściany są do zrobienia jeszcze. Ale akurat no dzisiaj skończyłem nagrywać to wideo i tak sobie pomyślałem, że może warto by było zrobić jakieś testy tego ogrzewania podłogowego, bo było sporo zapytań właśnie pod filmem, w którym to prezentowałem tą technologię. Właśnie takie pytania się pojawiały, ciekawe ile to kosztuje, jak ze zużyciem prądu i tak dalej, i tak dalej. I postanowiłem właśnie dzisiaj przeprowadzić testy. Z tym, że troszeczkę się zgapiłem, bo mogłem zrobić testy w tym pomieszczeniu, w którym ostatnio układałem panele, ale jest już tutaj folia, jest karton, tak więc nie chciałbym, żeby te moje, powiedzmy, testy wyszły jakieś tam niemiarodajne, dlatego przeniesiemy się do innego pomieszczenia. Tutaj generalnie no, we wszystkich pomieszczeniach oprócz toalety jest zastosowane takie właśnie ogrzewanie. I moi drodzy, tutaj przedstawiam Wam ten mój bałagan, który posłuży mi jako moje, można powiedzieć, takie stanowisko testowe. Dzieci, nie róbcie tego w domu. Słuchajcie, mamy tutaj sterownik. Zamknę drzwi, bo tam wiercą i <clears throat> hałasują. Mamy tutaj sterownik firmy Heat Decor do sterowania tym ogrzewaniem. I tutaj jest podłączony czujnik temperatury podłogi, jest podłączone zasilanie, jeszcze maty elektryczne nie są, moi drodzy, podłączone, dlatego żeby tutaj nie zaburzyć no tutaj tych wszystkich pomiarów. Jako zasilanie użyłem obwód elektryczny do oświetlenia, tak więc tutaj jest na krótko wszystko pospinane i włożyłem do gniazda, które zainstalowałem tak prowizorycznie, właśnie taki oto <clears throat> miernik tutaj zużycia energii. I tutaj możecie sobie zobaczyć, mamy czas od włożenia tego miernika do gniazda. Poniżej mamy pokazane, ile aktualnie kilowatów, <clears throat> watów zużywa, przepraszam, to urządzenie na podtrzymaniu 2,4 wata. I tutaj mamy całkowitą ilość kilowatów, jakie będą zużyte podczas pewnego cyklu. I tym cyklem, moi drodzy, będzie podgrzanie tego pomieszczenia, dogrzanie tego pomieszczenia do temperatury 22 stopni. Taką temperaturę tutaj zadałem. Aktualnie w tym pomieszczeniu jest 16 stopni. No i zobaczymy, jak to będzie, moi drodzy, wyglądało. Tak więc chwilę tutaj muszę odłożyć kamerkę, podłączę sobie tematy i bierzemy się już za pomiary.
No dobra, mamy wszystko zapięte. Wkładam sobie już urządzenie do prądu. No, przez moje tutaj jakieś dotykanie tego urządzenia gdzieś tam jakiś błąd pomiarowy się wkradł, ale już wszystko hula. Tak jak widzicie, tutaj mamy na tym sterowniku taki płomień, to oznacza, że jest podane zasilanie właśnie na matę, które przed chwilą podłączyłem i już widzimy, że to urządzenie działa i chwilowo pobiera ono 1,55 kW, tak? I tutaj weźmiemy sobie, ile energii, mamy 30 sekund od włożenia do gniazda i ile energii zużyje, zobaczymy, do podgrzania właśnie do tej zadanej, moi drodzy, temperatury. Dodatkowo jeszcze pomyślałem o takiej rzeczy, że wyposażę się w kamerkę termowizyjną i będę Wam pokazywał, moi drodzy, jak stopniowo ta podłoga się nagrzewa i żebyście sobie zobaczyli mniej więcej, do jakich temperatur to wszystko się tutaj nagrzeje. Drzwi są zamknięte, oczywiście jest jakaś tutaj wentylacja, ale no, zamknąłem drzwi, żebyśmy po prostu mierzyli tylko to pomieszczenie. Dobra, chwilowo się rozłączam, za chwilę odpalę kamerkę i zobaczymy, jak tam z temperaturami podłogi. No i dobra, zaczyna się, moi drodzy, już powoli to rozgrzewać. Tutaj mamy maty o szerokości 25 cm, jedną widzę, że mamy 50, no i tam jakieś większe, ale to jest, moi drodzy, nieistotne, tak? I teraz widzimy, że temperatura podłogi w tym momencie zaczyna się podnosić, mamy jakieś 16 stopni niecałe, nie wiem, czy to akurat GoPro tak na tyle pokazuje, że widzicie, ale załóżmy, że mamy 16 stopni, no i czekamy, moi drodzy, aż to wszystko zacznie się nagrzewać. W sumie jeszcze istotna sprawa, wymiary tego pomieszczenia. To pomieszczenie ma 3,80 w tą stronę, na 3,30 w poprzek i wysokości 3 metry 10 centymetrów, czyli mniej więcej kubatura to jest około 40 metrów. Z tym, że tutaj strop znajduje się na wysokości 3,70, a na tym suficie podwieszanym też nie ma wełny, która by to ocieplała. Ale no z drugiej strony jest paroizolacja, czyli załóżmy, że mamy powiedzmy no 40 metrów sześciennych kubatury do ogrzania. I teraz tak, moi drodzy, mija 10 minut, nie wiem, czy to widać, od włożenia tego urządzenia do prądu. Przez 10 minut pobrało 0,25 kWh i nagrzało to pomieszczenie do 18 stopni, tak jak widzicie, czyli mniej więcej no 2 stopnie w przeciągu 10 minut. Jeżeli chodzi o temperaturę podłogi, już Wam pokazuję, 22,4 stopnia. Wy tego nie widzicie, moi drodzy, bo No szkoda, że nie odpaliłem tego drugiego aparatu, ale no generalnie około 22,5 stopnia w tym momencie ma podłoga i tyle, moi drodzy. Tak więc tak to wygląda po 10 minutach. Za chwilę wyłączę kamerkę i poczekam kolejne 10 minut, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Minęło 31 minut, pobór prądu 0,8 kWh, temperatura w pomieszczeniu 20 stopni. Jeżeli chodzi o temperaturę podłogi, no to utrzymuje się ona w granicy 28 stopni, moi drodzy. No i dobra, mamy 22 stopnie, moi drodzy. Czas od włączenia ogrzewania 42 minuty. Pożarło no nieco ponad 1 kWh energii. Jeżeli chodzi o temperaturę podłogi, moi drodzy, to oscyluje ona w okolicy 28 stopni. Powiem Wam, że tak raczej 28, 28,5 stopnia nie przekracza tutaj ta podłoga. Tak więc no tak mniej więcej chyba to jest wszystko ustawione. Tam sobie siedziałem, <laughs> odcisnął się mój tyłek. I tyle. Tak więc no, mam nadzieję, że taki mój krótki test Wam się podobał, moi drodzy. Sam byłem ciekaw, ile no po prostu no to energii zużywa. Powiem Wam tak, wiem, że w tym sterowniku też są jakieś w menu, też można sobie to podejrzeć, ile energii gdzieś tam na dobę to zużywa i tak dalej, i tak dalej, albo podczas pracy, nie wiem dokładnie. Nie chciało mi się tego szukać, dlatego po prostu taką prowizoryczną stację badawczą sobie tutaj wykonałem. I tyle, moi drodzy. Słuchajcie, no oczywiście teraz w tym pomieszczeniu jest dużo, dużo cieplej. Czuć oczywiście no to w powietrzu, że faktycznie no to pomieszczenie zostało dogrzane. Kwestia kolejna oczywiście, no to też nie jest tak, że w ciągu 42-43 minut zeżarło nam 1 kilowatogodzinę i to już będzie po prostu tak cały czas ciągnęło prąd. Oczywiście, że nie. Ten sterownik dogrzeje nam to pomieszczenie do zadanej temperatury, później chwilowo to spadnie temperatura, później znowu się załączy i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że żeby przeprowadzić jakieś tam rzetelne testy, no to musiałoby to ogrzewanie tak ze 2 dni pochodzić, powiedzmy, określić, jaka temperatura była na zewnątrz, jaka jest w środku zadana i wtedy można by gdzieś tam po prostu coś powiedzieć. Być może takie testy powstaną. I tyle. Taki krótki materiał na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. No, przeliczcie sobie generalnie, jak to wychodzi cenowo. Nie wiem nawet, ile kilowat teraz kosztuje. 70-80 groszy. Nie mam <laughs> bladego pojęcia, delikatnie mówiąc. No i tyle. Jeżeli macie jakieś uwagi albo ewentualnie no, chcielibyście coś podpowiedzieć, być może jak wykonać kolejny test, no to zachęcam do komentowania. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.